Co to się, proszę Państwa, dzisiaj dzieje? Przedświątecznie? Konkretnie się tutaj dzieje.
Ja płaczę.
Andrzej płacze ze szczęścia, bo są takie tu dobroci dzisiaj. O! Już Wam pokazuję, co tu się, proszę Państwa, dzieje.
Krakowska.
4 kiełbasy krakowskie.
Ale byki!
Bydlaki, już zamówiliśmy specjalne, większe osłonki. Czyli są już takie, jak powinny być, szerokie.
A boczki.
4 konkretne boczki.
A,
3 szyny konkretne.
jakie gorące. No
Ponad 10 kilo kiełbasy normalnej, wiejskiej.
i tu mamy
I tu jeszcze są piersi z kurczaczka.
piersi.
Eksperymentalnie dzisiaj piersi zobaczymy, ale takie są konkretne te piersi też. Duże, myślę, że
Powiązane jak szyneczki.
uwiązane jak szyneczki, będzie pysznie tutaj.
O la la.
Zobaczcie, ile wkładu to jest, no ile ze 20, no nie, 20 nie ma, bo na białą odeszło.
Tak.
Z 15 kg tu jest.
Ale nie. 15 tu jest.
I jeszcze mamy białej ponad 5 kg.
Tak.
Zaraz będziemy też białą robić.
Trzeba to przełożyć, no i gitara.
Pięknie. A Kryśka tu pilnuje ogniska.
O. Tak.